O, to powodzenia, chłopaki.
No czemu żresz te śmieci?
Bo jestem głodny! Cześć! A więc tak, Who's Your Daddy? Gra, którą zna każda osoba, która ma więcej niż 10 lat. No chyba że nie. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to po prostu są dwie drużyny, ojcowie i małe gówniaki. Zadaniem dzieciaków jest popełnienie the unthinkable, a stare dziady mają do tego nie dopuścić. Proste. Taka gra ala drużynowa. Jeden wielki minus tej gry jest taki, że bardzo laguje i to tak serio. I właściwie tyle. Zapraszam. O, okej.
O.
God damn!
O matko, jak...
Bateria. Jak to zjeść?
Zjedz je, zjedz je.
Kurwa, nie mogę tego zjeść.
Co to za dzieciak 101?
Chodź.
Wow!
Jak to się otwiera? Jak to się łapie dzieci? O!
To się zostaw.
Chodź.
<laughs> Zostaw mnie.
Jak się rzuca dzieckiem? Ja chcę rzucić dzieckiem.
Chodź, ej, ten co w kuchni jest, chodź, chodź, chodź.
Kurwa, gdzie?
Czekaj, bo chyba baterię zjadłem.
O! Czekaj.
<laughs>
Kurwa.
Nie, podniósł mnie. Michael.
Tum, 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 tum.
O,
Wygrałem!
Wow! Co się stało?
wygrałem!
Czemu umarłem?
Włożyłem widelec do gniazdka.
Super.
Nie.
Kurwa, pies. Dawaj, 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 dawaj tu, dawaj tu. Op.
O mój Boże.
Tak już zaraz kończę, spokojnie.
Dobra. Kurwa, nie ma widelca tutaj.
Ej, zostaw mnie!
Dobrze.
Pies.
Zostaw mnie!
Jak mogę się położyć? Czekaj, ja chcę zobaczyć. O, położyłem cię.
Ale
Ej, bo idę pływać, chłopaki.
Kurwa, kupa.
zbejtowany.
Ja, ale kupa, ale zajebista kupa. Jeszcze kupa jedna. Uhu, jedna kupa, a ma. Chodź, rób kupę.
Ej! Ej!
Rób kupę.
A to ja nie ja.
Ej.
O, o,
Bo
Co nie
o.
chyba nie żyję.
ty?
Świeczka.
O, mów.
Yeah!
Dobra, czekajcie, czekajcie, chodźcie, musimy wszyscy razem zginąć.
Ej, słuchajcie.
Dobra, gdzie idziemy?
Chodźcie tu, ja idę tam na górę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, chodźcie do samochodu.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie.
Który to Bart? Kurwa, który Bart to jesteś ty?
No tu jestem.
Ten prowadzący.
Dobra, dobra, dobra.
Idziemy. Okej, jesteśmy na... Jadę się topić. Chodźcie, chodźcie, topmy się.
Dobra, chodźcie.
Chodźcie,
Ej.
Nie, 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 nie.
kurwa, UPP.
Nie, chodźcie, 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 chodźcie do szopy. On nie wie, jak wyjść.
Karolu, bo...
Idziemy. Kurwa, ta grafika w tej grze to coś pięknego. Nie da się tu biegać.
No, to jest gra sprzed 7 lat, pamiętaj, 10 lat, pamiętajcie.
Ale to jest piękna gra.
On nie wie, gdzie jesteśmy, on nie wie, gdzie jesteśmy. Jest.
On nie wie, gdzie jesteśmy. I to chyba trzeba grać 2 na 2, że porówno.
Ta, ta, ta. O kurwa, ja biorę samochód.
Ale bunny hop, ale bunny hop, o mój Boże.
Daj mi samochód.
Yo, ale Motorola, co to ma być?
<laughs>
O, pa co mam?
Ej!
Kurwa, gdzie jestem?
Ej!
A znikło.
Jesteś? O.
Dobra. Drunk driving! Ej.
<laughs>
Ej, bo ja...
Nie, wyjdź z tego!
Ej, bo ja jeżdżę po wodzie.
Normalny.
Michael, a ty gdzie jesteś?
Ej, Maciej, Maciej.
Próbuję coś zrobić.
Maciej, te w czapce to ty?
Tak, ja jestem w panie w czapce.
Słuchaj, mam pomysł, mam pomysł. O, mam pomysł, chodź, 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 idziemy, chodź, kurwa.
<laughs>
Bart, Bart, kto ci prawo jazdy dał?
Nie wiem, jeżdżę po wodzie.
Let's go.
Jezus, weź mi tam.
Wow, ale green.
O, właśnie, chcę tam wejść.
O, Michael.
O, tata.
<laughs> O, cholera.
Chodź.
Czekaj, musimy przesunąć to, musimy...
Du, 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 du.
A, zostaw mnie!
Du, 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 du. O, widelec.
Green!
Widelec. Tu, tu. Widelec.
<laughs> Moje.
Kurwa, wstać ten. O kurwa. Tak.
<laughs>
Nie działa.
Nie mogę przejść. Zostaw mnie, grubasie!
Nie.
Ty co?
On...
Nie mam kolor.
Co tu się... O, to jest pies! Uuu, god damn.
No.
Czemu jesz kupę? Czy matka cię nie wychowała?
Zamknij łeb!
Ej, zostaw mnie, kurwa.
A, ja chcę więcej!
Kupa, kupa. Kurwa, zostaw mnie.
Ja chcę więcej!
Kurwa, zostaw mnie. Za to. Jak stąd wyjść? O kurwa, zostaw mnie, zostaw mnie.
Aaaa.
Ja pierdolę, zostaw mnie, ta, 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 ta.
Gdzie tu są tabletki?
O mój Boże, Bleach.
Ej, ja. O.
O mój Boże.
<laughs> Jak mogę was wyrzucić? O, chodźcie do tutaj. O no.
Chodźcie się ugotujmy.
Chodźcie się gotować.
O mój Boże, czy ja mogę wypić?
Kurwa, otwórz to.
Jak cię mogę rzucić? Jak cię mogę wyrzucić?
Okej, chłopaki, jak się można podpalić?
Kurwa, mam pomysł. Jadę do zmywarki.
Czekaj, wejdę z tobą. Jak się wyrzuca dzieci?
Co to odpierdalasz? Stary, co ty odwalasz?
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Siema, Karol.
Dzień dobry. Czemu jesteś taki zielony?
Bo jadłem gówno <laughs> psa.
Kto umarł?
Oni obaj.
Dobra.
O cholera.
Musisz znaleźć.
No dobra.
Gdzie ty poszedłeś?
Ej!
Kim pan jest, panie tato?
Odłożyłem cię. Lag.
Gdzie ty idziesz? Ej, chodź, pokażę ci coś.
Maciek, o.
Ej, ej, stary, młody, mały, chodź, zobacz, patrz. Nie mów tylko swojej matce, chodź, chodź,
O?
Nie
<laughs> No.
chodź.
wiem, gdzie ten went idzie.
Haha, ja wiem.
Aż i to pewnie.
O, ja też wiem, o Jezu, ty teraz bleacha jesz.
Wow! Nie, nie mogę tego zjeść.
Bleach.
Czemu to tak?
<laughs> Dobry bleach był. <laughs>
Wiem.
Co ty robisz? Próbuję ich zabić.
Ja chcę wejść na łóżko.
Chodź, wezmę cię na łóżko.
O, dziękuję. Jej.
Zostań tu, stój, stój.
Kurwa.
Cześć.
To pa.
Gdzie ty znikł?
Wracaj do komórki.
Nie.
Ej, bo mi się kurwa dziecko zgubiło.
Daj mi bleach, ja chcę bleach.
Ej, Bart, bo się dziecko mi zgubiło.
A ja dalej moje mam. Idę do kibla.
Zostaw mnie!
Ja swojego już nie mam.
<laughs> Swojego już nie mam. No i koniec.
A, czy on tu jest? Tu jest jeden.
Mniam. Ale dobre rzeczy znalazłem.
Zostaw mnie. Nie, moje schody.
Kuźwa, gdzie to jest?
Karolu, próbowałem się ugotować w pralce, ale mi nie wyszło.
Zostaw mnie.
Wypił, wypił, wypił.
Ja nic nie piłem, nie wiem, o co ci chodzi.
Ejo!
Zostaw mnie.
No moje
Bart, szybko dawaj.
Jakoś paletki. Daj raputy.
Kurwa, nie miskę. Dawaj jabłko. Gdzie jesteś?
Co tu jest?
Gdzie on jest? Dobra, żyje.
Mój nie chyba. No nie.
No wchodź tam.
No Karolu, minąłeś mnie.
Możesz...
Ty byłeś gdzieś.
Byłem w oponie.
Ej, jo.
Jeju!
Już byłem Jankiem.
A my z Maćkiem się bawiliśmy w kto pierwszy zamknie drzwi.
Tragedia. Dobra, robimy to.
I pamiętajcie, nie możecie umrzeć dwa razy w ten sam sposób. Dopóki tak nie skończą wam się opcje.
A, dobra.
Którego bierzesz, Michael?
Michael mnie wziął.
To ja biorę tego.
Nie wiem.
Chodź, chodź. Gdzie idziesz?
To insta.
Aha, przechodziliśmy przez drzwi. To nieźle. Jedz. Ty. Maciej, nie wiem, jak działają.
O, ale wy się tam fajnie bawicie, chłopaki.
Ej, Maciek, jak działają wenty?
One cię teleportują. No,
W znaczeniu
tak jak w Among Us.
jak działają, w jakie miejsca się
O.
No to musisz akurat sam
teleportują.
Ej.
się dowiedzieć.
No ej, no nie noś mnie.
W sensie te miejsca zawsze są takie same, więc musisz się je nauczyć. Ich, no.
To się nie będę uczył.
A nie, czekajcie, ja już w tej rundzie umarłem? Od tego tak, umarłem. Okej.
Gdzie on jest?
A.
Kurde.
Którego bierzesz?
Ja wezmę Michaela.
Ej, ale tu, gdzie jest ten drugi? A, graj.
<laughs> Po co mi zrobisz?
Masz fajną
Graj.
Bol. Ja mam piłkę, idę z piłką.
Tak.
Gdzie idziesz?
<laughs> Przed siebie. Zostaw mnie!
Gdzie ty jesteś? A, czekaj, bo zniknąłeś mi przez chwilę. Myślałem, że ciebie nie ma. Ej. Gdzie idziesz?
Jak to mówią ludzie, przed siebie idę, ojcze.
No!
Oj.
Nie mogę noża opuścić.
<laughs> Ej!
Głupie te świeczki.
O, no, nóż.
Nie palą mnie.
Ej!
Odej nóż, odej nóż, odej nóż, odej nóż. Ej.
Ej, oddaj nóż. Chodź, idziemy.
Ej no, nie noś mnie. Nie chcę tutaj.
<laughs> Chcesz. <laughs> Ja chcę, żebyś
Michael, jakbyś był taki miły i nacisnął przycisk na górze.
No dobra.
Ucz się.
Nie. Nie. Nie.
Karolu, proszę, tutaj zabawka.
Nie. Nie. No nie.
Nie złapała.
No nie przejdziesz przez to. Nie masz przejścia.
Nawet nie wiem, czy można to na YouTubie pokazywać.
Nie, to.
Można. Nie, czy wy się dildosem bawicie.
No nie! Chłop zniszczył to.
I patrz, Karol, śmigło.
Jak się... O, dobra, wejdź tam do środka. Idźcie do środka.
Okej.
<laughs> Idziemy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Otwieraj te drzwi, otwieraj te drzwi cały czas.
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi. Nie. Dobra, uciekam.
O nie, to jest ściana! Przemyśleli to.
Gdzie jest Michael? Gdzie jest Michael?
On poszedł... Nie wiem, gdzie on jest.
Nie dawaj mi jabłka, potworze.
Nie! Czemu?
Znajdź ten...
O shit.
Znajdź tabletki.
Ciepło.
Bo Michael umiera.
Dobrze,
Mniam tam.
Daj mu owoce.
Michael.
Czapka.
Nie ma go.
Czemu masz dildo na głowie?
Ej, dzieci. Gdzie one są?
Dzieci zniknęły.
Halo? Halo?
Czemu on ma dildo na głowie?
Dzieci zniknęły.
Ej, słyszycie mnie?
Tak.
No, słychać, słychać.
Nie, Maciej, nie słyszymy cię.
Okej.
O shit.
Ej!
Biorę ciebie.
Ale gdzie ty mnie prowadzisz?
Ja chcę upuścić. Zamknij się. Tu jest małpa.
Gdzie?
Ej, słuchaj.
Gdzie?
Masz. <laughs> Tu stoi na ziemi.
Gdzie wy?
Tu na ziemi.
Ja jeszcze od zatrucia nie umarłem.
To dla ciebie.
Dziękuję.
O shit, to nie to.
Ej! To jest nie fair! <laughs> Papuga.
Spokojnie, Maciek, wygrywamy to.
O shit, co to?
Papuga.
Oni mnie nie znajdą. Chłopaki, jestem w kuchni.
Nie możesz go tyle nosić, musisz go od razu odłożyć.
Wcale ci nie znalazłem.
Masz.
Nie, nic mi nie zrobisz.
Dziękuję.
O shit.
Czemu wybuchłeś tego? Gdzie jest owoc?
A to na dworze, na dworze.
Nie, nie można na dwór.
<laughs> Kurna mać. No ale jak my mamy cokolwiek zrobić, co?
No to tak dużo kluczy.
<laughs>
Spokojnie, zobaczysz.
A ja troluję.
Oni nas nie mogą łapać, pamiętaj o tym.
No ta, tylko jest taki Karol, który mnie od razu łapie.
Co robi? A, ja już nie mam.
Ale poprzednimi razami. Siema. No i znowu od razu ktoś mnie złapał, no.
Chłopaki.
<laughs>
<laughs> To Karol.
GG.
Nej.
To was powinno być.
To jest cholernie nie fair.
Czemu nas jest trzech? O, to powodzenia, chłopaki.
No czemu żresz te śmieci?
Bo jestem głodny!
Mogę wsadzić.
<laughs> Podsumował go.
Ej!
Podsumował.
No to niech sobie je śmieci, co w tym złego.
Jestem głodny.
Kto mnie trzyma? Kto mi zepsuł kamerę przez to, że mnie ciągle trzymał?
<laughs> Nie mogę cię opuścić, no cóż.
No jak się nie można spamić.
Zostaję... A, no to cóż, to Maciek zostaje ze mną do końca. Okej.
Patryk.
Jak ja mam zagrać jakkolwiek, co? Ej! No i mnie podnosi od razu jakiś kuźwa. No i co ja mam zrobić, co? I mi znowu kamera się... Jest takie, jest mówienie, żeby nie podnosić, a ja od razu mnie podnoszą. I mi przez to kamerę psują.
Tak?
Tak.
To fajnie. No kurde, drzwi mi zamykajcie.
I oni mi nic nie zrobią w tym momencie.
Ej.
Dobra, chyba w końcu <laughs> pierwszy raz umrę.
Ej! No i kamerę mi zepsuł. Należąco nie podnoście.
Zaraz wracam.
Należąco nie podnoście, bo się nie da grać.
Przepraszam, przepraszam. Dobra, GG.
Patryku, czemu nie pilnujesz Maćka?
Otwórz tamtą górną półkę.
Proszę. No.
Ej, chodźmy wziąć wszyscy razem prysznic.
Nie, zostaw, ja chcę wejść.
Chodźmy, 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 chodźmy.
Chodźmy.
Czekaj, ja chcę zabawkę mamy też.
Chodź, Maciej.
Pod prysznic.
<laughs> Chcesz zabawkę? A skąd wiesz, że to jest zabawka mamy? Może to jest moja zabawka?
Moja zabawka.
Chodź, chcesz zabawkę?
Czekaj, weź wyjdź. Tak, chodź. I chodź pod prysznic tu.
Chodź pod prysznic. <laughs>
<laughs> Gdzie ty to masz? Jeee!
Zamknij. Dobra. I czekamy, aż umrę.
Bye bye.
Nie umieramy przecież tutaj.
Umieramy. I to jak cholera.
Nie.
Palicie się, znaczy zaczynacie się palić.